dziesięć faktów na temat reprezentacji Australii. Jest to seria trzydziestu dwóch odcinków, w którym przedstawiamy Ci dziesięć informacji na temat każdej z reprezentacji grającej na mundialu w Katarze. Czwarta z trzydziestu dwóch reprezentacji to reprezentacja Australii. Numer dziesięć. Największym sukcesem na Mistrzostwach Świata było wyjście z grupy. W dwa tysiące szóstym roku w Niemczech odpadli w jednej ósmej finału. Przegrali z Włochami po bramce Tottiego w dziewięćdziesiątej piątej minucie meczu. Numer dziewięć. W meczu o awans na mundial zagrali w barażowym meczu, w którym pokonali dwa jeden Zjednoczone Emiraty Arabskie. Musieli zagrać w barażach po porażce eliminacyjnej z Japonią i naszym grupowym rywalem Arabią Saudyjską. Numer osiem. Selekcjonerem od dwa tysiące osiemnastego roku reprezentacji Australii jest Graham Arnold. Australijską kadrę prowadził również w latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące siódmego. Numer siedem. Najstarszym graczem kadry jest Danny Vukovic. Ma trzydzieści siedem lat. Urodził się dwudziestego siódmego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Numer sześć. Najwięcej meczów rozegrał kapitan Matthew Ryan. Jest to liczba siedemdziesiąt pięć. Numer pięć. Najmłodszym kadrowiczem jest Garang Kuol. Chłopak ma osiemnaście lat. Urodził się piętnastego września dwa tysiące czwartego roku. Numer cztery. Najwięcej kadrowiczów gra w lidze australijskiej, ale również, co ciekawe, w lidze szkockiej. Po ośmiu zawodników gra zarówno w Australii, jak i w Szkocji. Numer trzy. Największą gwiazdą jest Matthew Ryan. Ma on za sobą grę w takich drużynach jak Arsenal czy Valencia. Numer dwa. Australia była pierwszą kadrą, która wydała oświadczenie w sprawie łamania praw człowieka w Katarze. Nagranie wideo to zbiór opinii szesnastu piłkarzy z kapitanem Matthew Ryanem na czele. Numer jeden. Kadra Australii jest niewiele więcej warta od kadry Arabii Saudyjskiej. Wartość to trzydzieści sześć milionów euro. Wyżej wyceniany jest chociażby Piotr Zieliński. Daj znać w komentarzu, czy Australia ma szansę na wyjście z grupy.